Hejka kochani. Dzisiaj otworzymy sobie prezenty, które dostałam od ludzi z okazji zbierania prezentów. W sensie, no po prostu bez okazji chciałam nagrać teraz odcinek. Więc na początku napiszemy sobie status, że nagrywam. Ja jeszcze od wczoraj nie zmieniłam statusu, że jest live. Przy okazji chodzę sobie jakby taki spacerek, więc sorry, jak będą jakieś auta przejeżdżać. Ja będę się starała mówić głośno, ale to dopiero jak odejdę od domów, czyli jak napiszę status zapewne. Zrobiłam status, że nagrywam. I co? No i zacznijmy otwierać w sumie prezenty. Tak jak powiedziałam w poprzednim filmie, wszelaka kolekcja, jaką dostanę w tym filmie, w tych prezentach znajdę, oraz unikaty będą nagrodzone. Czekajcie. <laughs> Dobra, lecimy. Sobie kontroluję wszystko jest w porządku. Tak. No i co? Lecimy, zaczynajmy. Dobrze. Pierwszy prezent jest od Please V Please. Please V Please. Sorry. Please V Please. V Please. Dziękuję za prezencik, otwieramy. Okej. Dobra, lecimy dalej. Okej, tutaj coś czuję, że dostałam same te prezenty. No comment. Okej. Ale i tak dziękuję. Może jak skończą się prezenty od niej, coś innego. Ogólnie zastanawiam się, co to jest. Co będę musiała, jakby będę to rozdawała osobom, więc będzie rozdanie na to. Jak chcecie te rajstopy, to zrobię wam rozdanie. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę i napiszecie komentarz. Biorę udział. A ja sobie na następnym filmie, który będzie w poniedziałek wstawiony, nagram go pewnie wam w sobotę, bo w sumie jak robię rozdanie, to musi być trochę czasu na zapas. W poniedziałek na filmie będziecie mieli kolejny. Okej, to już jest coś innego, więc mega fajnie. Już poszliśmy w coś innego, okej. Ogólnie to ja dziękuję za wszystkie prezenty, które dostałam.
O, to jest ładne. Jeżeli pojawił się tutaj gdzieś jakiś unikat, pojawi się, a ja nie będę tego świadoma, że to jest unikat. To będzie z 2016-2017 roku. Napiszcie też w komentarzach, że jak coś, to unikat, na przykład, nie wiem, opiszcie, jak to wygląda. To napiszę po prostu, że tu jest jakiś unikat. Bądź zapiszcie, który to był prezent z kolei. Tu już dochodzimy do końca prezentów od Please Big Please. No i tu kwiatuszki. Już nie będzie słychać tak out, ponieważ już jestem daleko. Okej. No i teraz mamy prezent od Ciemnej, więc dziękuję Ciemna za prezencik. Okej, takie budki. Dobrze. Teraz mamy prezenty od Marvelci. Takie oksiki. Cieszę się, że jest dość mało znajomych aktywnych. Dziękuję bardzo za okularki, ponieważ mogłoby być ciężko. No i teraz mam od Raven Windenburg, więc dziękuję za prezencik. No i tu już nie widzę, bo dostałam laga MSP i nie wiem, czy nie musiała się lognąć. Niestety. Chyba muszę się lognąć, albo przynajmniej przejść jeszcze raz prezenty. Nie. No to się logniemy. Oki. I co? I wchodzimy z powrotem w Movie Star Planet. Dobrze, sobie pójdę z powrotem tutaj, to pójdę sobie zobaczyć, czy są grzyby. No i co? Lecimy dalej. Film pewnie będzie dość krótki, więc tyle szczęścia, bo nie był dość długi ten film. A tego to ja bym nie chciała, bo nie lubię długich filmów. W sensie, wiecie, bo to jest dużo roboty z tymi filmami. No i napiszcie ogólnie też zahaczcie o post. No i tu już widzę, że coś mi tu nie gra. Z tym. Ogólnie to ten. Tak jak powiedziałam, dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie prezenty. Tak jak powiedziałam na początku filmu, jak dostanę jakiś unikacik, no to będzie on nagradzany. Tak samo kolekcja. Będzie ona nagradzana. No i tu już czuję, że będzie tu niestety trzeba zrobić krótką przerwę w nagrywaniu, więc sobie zmontuję tą część i przejdę do nagrywania dalej. I po prostu złączę te dwa filmy, zmontuję wszystko fajnie, bo na razie MSP nie chce ze mną współpracować. Więc zobaczymy się zaraz.
Okej, nagrywamy z powrotem. Z powrotem wróciłam. Już MSP mi działa, więc odświeżę tylko status, że nagrywam. Żeby więcej osób to zauważyło. No i co? Prezent od Raven Windenburg. Dziękuję bardzo za prezencik. Okej, o, mega włoski flamingo. Właśnie zbieram włoski flamingo, więc dziękuję bardzo. No i co? No i dziękuję bardzo. Akurat jeżeli chodzi o unikaty takie, no to za bardzo ich wynagradzać no nie będę. Ponieważ są to jakby, niby jest to unikat, ale są za level. Wystarczy, że zrobię, nie wiem, 15 multikont i mogę dostać, ale mi się nie chce tracić czasu. Więc no, dziękuję. Teraz prezent od XWiki otwieramy sobie. O, dziękuję bardzo, są to włoski z eventu, bardzo dziękuję. Takie włoski, czyli właśnie z eventu i za level. Czy włoski z eventu to po prostu podziękuję jej w wiadomości, bo włoski z eventu no są chyba trochę więcej warte niż za level. Przynajmniej tak mi się wydaje, więc jeżeli nie mam racji, to proszę mnie poprawić. No i co? No i lecimy dalej. Wiktoria Wikusia dostała mi 3 prezenty, więc dziękuję bardzo. Jeżeli któryś z prezentów jest unikatem, to mi powiedzcie, bo serio ja nie wszystko wiem. Dobrze. Dziękuję bardzo. Teraz prezencik od April. Dziękuję bardzo. I taka bluzeczka ładna. Dziękuję. Wrzosowa dziewczyna Bartka. Bardzo dziękuję za prezent. O my god! Ej Boże, dostałam czapkę Ing. Dziękuję bardzo. Pojawi się ta osóbka w moim statusie. Ja zrobiłam sobie screena. Screen pójdzie do miniaturki, ponieważ właśnie tego mi było trzeba do miniaturki. Lecimy dalej. O, dziękuję Nailie za prezencik. No i są to włoski. Dziękuję bardzo. Ania 1516, dziękuję bardzo za prezencik. Dziękuję za włoski. Vortexa, dziękuję za prezencik. Dziękuję za spodnie, wow. No i ostatni prezencik od Vortexa. O mega, dziękuję za spódniczkę z zadań. Ogólnie jakby dostałam trochę takich rzeczy właśnie za level, z zadań. Właśnie też dostałam tę spódniczkę za level z eventu, dostałam też jakąś rzecz za level włoski, więc dziękuję bardzo. A wrzosowa dziewczyna Bartka, no, nie dość, że pojawisz się w moim statusie, to dodam cię do znajomych i wyślę ci może nawet pozderko ci wyślę.
Albo wyślę ci po prostu jakieś 2-3 prezki z szafy. Więc tak. Ja bardzo dziękuję za te wszystkie prezenciki, jakie od was, moi drodzy, dostałam. Bardzo dziękuję za tą czapeczkę Ink. Jeszcze zmienioną. Dziękuję bardzo, wrzosowa dziewczyna Bartka. Jesteś po prostu przecudowna, przekochana. Po prostu bardzo cię kocham. Jesteś cudowną osobą. Od razu idę ci podziękować w wiadomości prywatnej. Na dowód. No i wyślę też grafka. A na dowód, że to zrobię, no to napiszę po prostu to na odcineczku jeszcze i będę sobie powoli kończyła odcineczek. A, no i jak będziecie chcieli drugą część takiego czegoś, czyli otwierania prezentów i zbierania ich, to bardzo chętnie to zrobię. Mogę nawet zacząć zbierać prezenciki od jutra i na przykład do następnej środy, bądź do środy za 2 tygodnie, żeby mogło, że uzbierało się troszeczkę więcej. Nawet te 2-3 prezki więcej to już jest troszkę ciekawiej, może się troszeczkę więcej wydarzyć. Więc piszę. My. Okej, dziękuję bardzo za czapkę Ink. Okej, no i pojawi się też właśnie w miniaturce ta czapeczka Ink. Dziękuję bardzo. Okej, mam ją, więc tylko czekać, aż będzie aktywna i wysłać jej pozderko. Więc ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak chcecie mi wysłać prezencik, to tutaj macie mój nick. Jeszcze od razu napiszę sobie statusik. Dziękuję za czapkę Ink. Więc tu na pewno wynagrodzę pozderkiem to. Tylko muszę czekać, aż ta osóbka będzie po prostu aktywna, żeby móc jej to pozderko wysłać. I co? Ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i do następnego, czyli do poniedziałku. Bądź do live'a. Może uda się jakoś, nie wiem, ogarnąć jutro live'a o 13 do 14. Może. Możliwe. Wtedy myślę, że też pojawi się oczywiście coś. Na pewno wtedy będę na pewno pozdrowię właśnie tutaj tą dziewczynę, czy tam chłopaka od Czapeczki Ink. Ponieważ, tak jak mówiłam, wynagradzam to i myślę, że no, Więc no, kochani, do następnego. Jeżeli chcecie drugą taką serię, to napiszcie komentarz, że chcecie. Ale myślę, że i tak zrobię i od dzisiaj, na przykład od przyszłej godziny będę zbierała prezki do następnej środy, a w poniedziałek zrobimy sobie jakiś eksperyment społeczny, ponieważ chcieliście taką serię, znaczy był tylko jeden głos, ale stwierdziłam, że to nie ma sensu czekać rok, aż będzie więcej tych głosów, więc po prostu zrobię ową serię. I co? I ja wam dziękuję. Do poniedziałku, bądź do live'a jutro. Buziaki. Pa, pa.